Joanna Kurska zamieszka w U S A z Kurskim. Malzenstwo ma jeden powazny klopot. Nie tak dawno wydawalo się, że Joanna Kurska i Jacek Kurski beda trzymać władzę w T V P jeszcze przez lata. Nagla decyzja o usunięciu meza szefowej Pytania na śniadanie ze stanowiska prezesa Telewizji Polskiej błyskawicznie odwrócila jednak sytuację do góry nogami. Kurski udał się za nowym stanowiskiem do U S A, a jego żona została z dziećmi w Polsce. Choć deklarowała chęć pozostania w T V P i kontynuowania swojej misji, to szefowie publicznego nadawcy mieli inne plany. Na początku stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Telewizja Polska potwierdziła rozstanie z Joanna Kurska za porozumieniem stron. Nie była to żadna niespodzianka, bo o chęci pozbycia się jej przez nowego prezesa Mateusza Matyszkowicza spekulowano od tygodni. W rozmowie z Faktem, która odbyła się wkrótce po zakończeniu współpracy przez T V P, Kurska zaznaczała, że ma na siebie plan. Była szefowa Pytania na śniadanie chce zaangażować się w działalność charytatywną. Potwierdziła też swoje wcześniejsze deklaracje dotyczące wyjazdu do U S A, w najbliższym czasie podobno nic takiego nie nastąpi. Portal Jastrząb Post dotarł do zakulisowych informacji, które rzucają więcej światła na całą sytuację. Jak podaje ich informator, Jacek Kurski jest obecnie zajęty pracą w Radzie Dyrektorów Wykonawczych w Amerykańskim Banku Światowym. Joanna nie ma jednak o to do niego pretensji, choć oboje bardzo za sobą tęsknia. Podobno codziennie rozmawiają przez wideokomunikator, a rozlako ciężko przeżywa też ich córka. Joanna Kurska rzekomo nie chce, by Anna Klara Teodora wychowywała się bez ojca. Dlatego ma zamiar dolaczyć do meza w Waszyngtonie. Nie stanie się to jednak prędko, zapewne nie przed nadejściem wakacji. Powodem przeciągającej się przeprowadzki jest zaś syn Kurskiej. Myślicie, że Kurskim będzie lepiej w U S A? Wielu Polaków raczej nie prędko za nimi zatęskni.